Takie lata, na przykład może chyba to 2000 rok, nauczycielka Ludmiła mówi, to jeden, dwa ucznia była, a w ubiegłym roku to już 16 dzieciaków idzie do pierwszej klasy.
600 osób jeszcze.
Znaczy, że młodzież zostaje i ta Wierszyna jeszcze istnieje w dalszym ciągu.
Czyli widzą przyszłość w tym lesie, że ten las.
No na ile wystarczy tego lasu?
Bo nie było pobudowanych żadnych innych warsztatów pracy, nie?
Nie, Są trzy warsztaty.
Jakie?
No, warsztaty, które przywożą las, tam może tartaki i wywożą, ale wszystko to kupują Chińczycy.
Drzewo,
Chińczycy? Chińczycy i Japończycy.
No Japonia już teraz mniej, teraz już same Chińczycy, także...
Bo oni chcą skolonizować najchętniej.
Chłopaki takie już 9, 10 klasa do szkoły nie chodzili, wszystkie siedziały w lesie i kradły las, żeby zarobić pieniądze.
Są jeszcze jakieś pytania?
Czy oficjalnie wolno mówić po polsku, czy...
Czy ja?
Tam jest demokracja w Rosji.
To jeżeli pani chce po rosyjsku, może mówić po rusku.
Nie, tylko chodzi o to, czy macie jakieś trudności.
Teraz już można. Szkoła
Teraz już można. Oni mówili cały czas.
Nie, a u nas.
Nie, to.
Wolno mówić po polsku w urzędach?
Wolno, wolno. No jedyne ja mówię, że...
W szkole jest klasa w języku polskim.
Teraz od przedszkola już, no ale jako język obcy uczą. Przecież nie ma przedmiotów tych, jak może gdzie kto czyta książkę Romka Koperskiego, to on pisze, że wszystkie przedmioty po polsku. Nie, to nieprawda. Jedyne, Że jako język obcy, może jedna, dwie lekcje
Zagalopował się.
Ale ja przyjechałam pierwszy raz
w ciągu tygodnia. A teraz jeszcze Ludmiła poszła na urlop roczny, także w ogóle nie uczą. Przez ten rok będzie odpoczynek od polskiego, także.
Czyli wniosek z tego, żeby posnać kogoś.
tylko w domu.
Się, że się w Rosji rodziłam.
Także zapraszamy na wakacje na Syberii.
Kto ma w rodzinie nauczycielkę bezrobotną, proszę, mam tutaj adres, mam namiary, może jechać i uczyć.
A Państwo jesteście szczęśliwi, że tam mieszkacie? Niech proszę mi powiedzieć tak uczciwie.
No na pewno nie mamy porównania do czego, gdzie więcej oprócz jak tam nigdzie nie mieszkali, to...
Ja szczęśliwa tym, że nie widziałam wojny, głód,
130 kilometrów od Irkucka.
Ale tam jest pięknie. Ja byłem w Nowoangarsku nad Angarą, niedaleko Krasnojarska. W 80. Nowoangarsk. 30 kilometrów, 30 kilometrów, ale to był Nowoangarsk. 3000 ludzi mieszkało. Leciało się samolotem z Krasnojarska. Byłem tam 3 tygodnie w 88 roku.
Ja mówię, że u nas jeszcze to, że w 37 roku, no zobaczcie, jak tam było 59 rodzin, tak?
30, 29 mężczyzn było wzięte i rozstrzelali, już nikt nie wrócił.
A wie pani, kto więcej krzywd zrobił, Niemcy czy Rosjanie? W II wojnie światowej, kto więcej krzywd zrobił ludziom
Zostało 140 dzieci sierot.
Ojej.
I tu w krótkim czasie wojna
tutaj?
No, ja akurat
wybuchła. Wszystkich pozostałych zabrali na wojnę.
nasi
Na wojnę, tak,
Tylko
tacy na wojnę wybrali
żołnierze.
do prac roboczych, jako Polaków liczyli, że mogą być
na Oni mieli rosyjskiego
Tak.
zdrajcami i tam na Kaukazie wszyscy pracowali.
poddani tego poddaństwa.
Zostały kobiety i dzieci.
Oni tak ubrani nawet ino w tył, a na nie brali, no na pieredową nie brali, bo oni mieli
No te były może dzieci, kto miał rodzeństwo starsze, to
Mhm.
rosyjskiego tego grażdaństwa i nasi tacy nie byli na tym.
były szczęśliwe, jak w porównaniu do mojej mamy. Ona była najstarsza w rodzinie, 7 dzieciaków, ona miała 9 lat, to ją zaprzągali do pługa i na niej orali.
No, a pierwsza, druga armia Wojska Polskiego?
Bo trzeba było na czymś orać, a konie padały z głodu.
Tam chyba nie dotarło to.
Było głodu, ona mówi, oj, my tylko wyżyli, że była libioda, a my pokrzywy nie jedli.
Oni nawet nie wiedzieli chyba w tym czasie.
Ja mówię, jakbyś jadła pokrzywy, to byś jeszcze lepiej wyglądała.
A ile ludzi wyjechało z Zagłębia w tym czasie?
Pokrzywa jest zdrowa.
Tak.
Ja sam piję pokrzywę wiosną.
Zawsze.
No to ja mówię, ja jak
Moja mama też robiła na Białorusi z lebiody i Mamy?
Czy my będziemy mieć kontakt z panią, czy tak, żebyśmy...
Mamy tutaj namiary, mamy.
A ile ludzi wyjechało jednorazowo tam do was, stąd?
Mamy kolegę Jurka, który nam pomaga.
Ale nie, nie.
Nie, to nie było tak. To tysiące wyjeżdżało na Syberię, a tak jak ja opowiadała, że z tej stacji Czeremchowa 59 początek.
w dziesiątym 59 osób. W dziesiątym 59 osób przyjechało tam do Było 50.
A to łącznie z dziećmi wszystko razem, tak?
Po ośmioro dzieci wieźli.
Za chlebem.
Po ośmioro dzieci wieźli.
Tak, jeszcze jakie pytania?
Po siedem. Moja jak mojego.
Czy już wszystko?
Tak, dziękujemy.
Wszystko wiecie?
My byśmy chcieli, żeby tam genealodzy, którzy na pewno gdzieś tam mają jakieś swoje, no nie wiem, przemyślenia i chcieliby swoje korzenie poznać, może by się tutaj z naszym towarzystwem skontaktowali, żebyśmy się może jakoś, prawda?
Ale z tych nagrobków najstarsi, ci najstarsi to tam mieszkali w 1870. Będę wiedział nazwisko, to byśmy szukali tutaj.
No, ja mogłaby swoje.
No tak,
Rodziny.
No właśnie.
no ja tam.
No bo Raczek ja bym mogła kontakt z kimś tam
Moi starsi to z Polski przyjechali. No to ja Kosiński.
Tylko widzicie, że nie ma papieru.
A data urodzenia?
Na przykład no, Raczek, Anna, a z domu ojca.
To kolega ma 26 tysięcy, 28 tak?
To jak w Rosji, to pisze jeszcze ojciec.
I to jest bardzo dobre.
20.